Witajcie kochani. Dzisiaj trzydziesty film na kanale <laughs> i taki kaliber tematu. Tybetańska Księga Umarłych i Astral. Słuchajcie, w moim odczuciu to tekst niezwykle prawdziwy w tej swojej merytorycznej warstwie. Pokazuje, jak bardzo to, w jakim stanie stąd wychodzimy, wpływa na to, co się dzieje z nami po śmierci. Ale jeszcze raz tu nadmienię o to, o czym mówiłam już wcześniej w poprzednich filmach, że w moim odczuciu cała ta podróż odbywa się jedynie w astralu. Nie ma to nic wspólnego z drogą do przestrzeni źródła. To jakby powolne otwieranie się poszczególnych warstw umysłu i w zależności od jego zawartości, poziomu samopoznania, droga ta prowadzi do miejsca w astralu, na które jesteśmy gotowi, bądź do kolejnej inkarnacji. Dlatego ten odcinek został poprzedzony analizą tego, czym jest światło, bo odgrywa ono tutaj kluczową rolę. Według tego tekstu po śmierci budzimy się w świetle, ale już w drugiej minucie pojawia się ów snop światła, do którego według tego tekstu mamy dążyć. Wiecie, od razu przyszedł do mnie obraz mojej wizji, gdzie te rozanielone fasolki leżały pod tym snopem światła z reflektora, pławiąc się w nim, jakby były w prawdziwym blasku źródła. I ten stojący koło mnie Bóg, który był rozradowany swoim dowcipem, jaki im zrobił. Jeżeli by rozdzielić te warstwy, po których błąka się dusza w astralu, według tej księgi oczywiście, to jest ich siedem. Tak jak tych kręgów archonicznych. Oczywiście poszczególne dusze przechodzą większą lub mniejszą część całej opisanej tu drogi, w zależności od tego, w jakim stanie świadomości wychodzą z ciała. I wiecie, można ten tekst potraktować bardzo dosłownie. Oczywiście mm, upostaciowienie zawartości naszego umysłu będzie zgodne z naszym kręgiem kulturowym, ale na pewno się pojawi. To jak mówi tekst, Powstanie obrazowania tego, co wnosicie w sobie. To wędrówka po was samych, po waszym wnętrzu. Według wszelkich danych, jakie posiadamy z relacji w trakcie śmierci klinicznej czy z podróży O B, postrzeganie w astralu staje się bardziej wyraźne. Wszystko jest bardziej żywe. Nie dziwi więc fakt, że również obrazowanie naszych lęków i przywiązań będzie o wiele bardziej wyraziste i może powodować nawet strach. Niestety, przyzwyczajeni do naszych ograniczonych zmysłów, możemy potraktować tą wyrazistość obrazów jako bardziej prawdziwą niż cokolwiek, czego do tej pory doświadczyliśmy. I ze strachu lub podziwu nad tym, co obserwujemy, zapomnieć, że to jedynie podróż w głąb siebie. Zobaczymy obrazy i kolory, o których nie mieliśmy pojęcia. To może nas tak zaskoczyć, że damy się wciągnąć w tą grę z samym sobą. Odnoszę wrażenie, słuchajcie, ale po, o tym będzie potem, że pasożyt po śmierci nas nie opuszcza. Że zrobi wszystko, żeby nas zawrócić. I że w tym stanie pewnego szoku, w jakim się znajdziemy, budząc się w innej przestrzeni, będziemy podatni na jego sugestie dotyczące odpowiedzialności za popełnione przez nas rzekomo błędy. Trzeba, żebyście pamiętali o tym, że to ta przestrzeń jest błędem. Cała reszta jest tego pochodną i nie ponosicie za nic odpowiedzialności. Nie ponosicie odpowiedzialności za ten system, tylko za to, o czym świadomie samostanowicie. Tylko o tym, co jest waszą świadomą wolą. W tekście wygląda to tak, ja odnoszę takie wrażenie, jakbyśmy po śmierci lądowali w najwyższym punkcie tej drabiny i powoli, w miarę jak otwierają się w nas kolejne warstwy, schodzimy w dół, pogrążając się i degradując aż do kolejnego wcielenia.
Słuchajcie, ze względu na to, że tam stajemy w obliczu nieznanego, mamy, słuchajcie, naprawdę marne szanse na ogarnięcie tego procesu samopoznania ze spokojem i zrozumieniem, co się z nami dzieje. Dlatego, zanim zabierzemy się za analogiczny proces proponowany przez gnostyków, wydaje mi się bardzo pouczające zgłębienie tego, co się stanie, jeśli zaniechamy tego procesu zażycia. Bardo, o którym mowa w tekście, wielokrotnie zresztą, można by było nazwać stanem przejściowym, gdy znajdujemy się pomiędzy warstwami urzeczywistnienia jakiegoś procesu. Trudno mi jednoznacznie określić, co oznacza słowo dharmata, dlatego że w różnych tradycjach różnie się do tego podchodzi. To musicie sami sprawdzić i zobaczyć, co dla Was jest najbliższe w tłumaczeniu znaczenia słowa dharmata. Słuchajcie, tak wygląda astral według tradycji tybetańskiej. Z przekazów wynika, że tam również panuje jakaś forma czasu, więc myślę, że astral również podlegał ewolucji i zmieniał się wraz ze zmianami, jakie zachodzą, powiedzmy, w naszej cywilizacji ziemskiej i dostosowuje się do tego. Tradycja tybetańska sięga Wed, to, to jest kawał czasu wstecz, naprawdę ogromny. I, i wtedy mogło to wyglądać w taki bardzo surowy sposób. Jednak mimo wszystko jest to miejsce, które pokazuje nam prawdę o nas samych i adekwatnie do tego stanu obieramy miejsce, gdzie znajdujemy się docelowo. Tak jak mówiłam, widzenie tego miejsca jest uzależnione od podłoża kulturowo-religijnego i może być różne w zależności od tego, kto i w jakich czasach je postrzega. Tutaj polecam Wam link do podcastu, który znajdziecie pod filmem, bo zawiera on mm, opis sfery astralnej widziany przez osobę z naszego kręgu kulturowego, a przekaz jest stosunkowo niedawny. W tym przekazie pokazany jest zgoła inny, inny obraz. To obraz takiej krainy mlekiem i miodem płynącej, pełnej dobra i wszechobecnej miłości.
Są tam również ciemne zakamarki dla tych, którzy wyszli z ciała bez świadomości i w przywiązaniach, ale, ale generalnie ukazana jest przestrzeń, która wspiera wiedzę, pomoc istotom pozostającym na Ziemi, odwiedzanie innych cywilizacji. Jawi się jako wielopoziomowy konglomerat dający nieograniczone możliwości. Wiecie, słuchając tego przekazu, nie mogłam wyjść ze zdumienia. Istota, która była źródłem tego przekazu, podobno bardzo świadoma przed śmiercią, w zachwycie opisuje wspaniałości sfery astralnej, nie wspominając praktycznie o źródle. Dodatkowo wie, że gdzieś tam jest jakaś jego część, z którą ma się połączyć, ale to oddzielenie nie stanowi dla niej problemu. Słuchając tego, doszłam do wniosku, że podobnie jak tutaj, jednym z kluczowych elementów całej pułapki jest miłość, ale tutaj w ciele czujemy, że jesteśmy zamknięci jak w więzieniu. Tak tam, po wyjściu z ciała, gdy wszelkie wrażenia stają się bardziej intensywne, gdy pozbywamy się ciężaru ciała i czujemy się tacy wolni, wtedy nie widzimy już ścian pułapki i nie odczuwamy ich. Widzimy ogrom tej przestrzeni ze wszystkimi jej możliwościami. I straszne piękno. I oczywiście wpadamy w okowy miłości wyższego rzędu. Wiecie, tak sobie myślę, że to ta miłość w astralu napędza wszystko. Daje ten przepływ energetyczny. <laughs> I o zgrozo, z tego poczucia miłości niejednokrotnie wracamy tutaj, powiedzmy, z misją czynienia dobra. Co w związku z tym, że wracamy w absolutnej amnezji, <laughs> jest trochę kuriozalne, ale nam to tej, w stanie tej euforycznej miłości wydaje się w ogóle nie przeszkadzać. Jesteśmy na jakimś takim ciągłym miłosnym haju.
No i oczywiście hit tej przestrzeni, Rada Starszych, która decyduje, kto i gdzie ma się wcielić. Widzicie? To dalej jest przestrzeń podlegająca procesowi akcja, reakcja, przyczyna, skutek. Nic się nie zmienia. Jedynie dekoracje. Słuchajcie, to wydaje się być genialnie stworzona maszyna do zatrzymywania istot w jej wnętrzu. Jeśli nie strachem i uwarunkowaniami, to miłością. To bez znaczenia. Bylebyś ty i twoja energia nie opuścili tego układu. Wiecie, mit o upadłych aniołach to pewnie opowieść o pierwszej generacji, która dała się na to nabrać. Oczywiście doświadczanie tej przestrzeni może być ciekawym przeżyciem, ale trzeba zawsze pamiętać o tym, że to wszystko służy jednemu: generowaniu energii poprzez cyrkulację wcieleń. Gnostycy największą uwagę zwracali na poznanie, wiedzę o Ojcu, jak mawiali. Wydaje się, jakby astral sprawiał, że zapominamy o źródle. Zajmuje wszystkie tamtejsze nasze zmysły i odczucia. Ta różnorodność, ta wyrazistość, to zabójcze piękno tej przestrzeni. To całkowicie nas pochłania. Zaczynamy wierzyć w jej dobro. Ale to dobro i wszechobecna miłość to jedynie narzędzia, kajdany, które zapobiegają naszemu opuszczeniu tej przestrzeni. Widzicie, ta miłość nie jest dobra. To dobro jest złem. Poczujcie to w sobie. O tym właśnie mówią gnostycy. Spraw, aby to, co zewnętrzne, stało się wewnętrznym, góra dołem, dobro złem, zło dobrem. Integracja wszystkiego do pojęcia. Pojęcia nieobarczonego emocjami i odczuwaniem. Wtedy materia, jej ruch i hałas, jaki wytwarza, nagle się ucisza. Dla mnie najpiękniejszym wglądem, jaki powstał tutaj na ziemi, jaki się przydarzył, jest platoński świat idei.
Idea, pojęcie niczym nieuwarunkowane, niepodlegające działaniu. Idea to jedynie emanacja. Wydaje mi się, że to jest właśnie przestrzeń źródła. Słuchajcie, zastanawiałam się, dlaczego w źródle nie ma miłości. Bo to jest odczucie generujące ruch, działanie. To odczucie stworzone na potrzeby przestrzeni demiurga, bo ona opiera się właśnie na działaniu. Oczywiście ta przestrzeń jest zawarta w źródle, ale jest od źródła w pozornym oddzieleniu. Wystarczy ją jednak przekroczyć w taki sam sposób, jak przekraczamy siebie. Odczuć iluzoryczność jej istnienia. Że jest to coś, co nas już nie dotyczy. Że integracja w nas wyeliminowała wszelką dualność. Wtedy nic nas nie zatrzyma. Nie będzie w nas punktu zaczepienia. Na początku, jak to wszystko się u mnie zaczęło, miałam wgląd. Dwie ogromne postacie, jakby z białego alabastru, ledwo widoczne w ciemności, jak greckie posągi. Poczułam, jak mnie prześwietliły. Ten ich dotyk spowodował, że całe ciało zaczęło się trząść i nie potrafiłam nad tym zapanować. Miałam wrażenie absolutnej beznamiętności tych postaci. Jedynie coś, co mogłabym określić jakąś formą ciekawości. Wtedy było to dla mnie porażające. Teraz wiem, że wszelka odczuwalność, jaką tutaj znamy, to nalot materii. Wiecie, parę dni temu miałam najgłębszy jak dotąd wgląd w siebie. I to, co zobaczyłam, sprawiło mi prawie fizyczny ból. To była prawda o całym moim życiu. Wszystkim, co się w nim wydarzyło, będąca tylko obserwacją, jako następujące po sobie fakty. Zobaczyłam wszelkie odczucia, jakie te fakty budziły we mnie.
Zobaczyłam, ile energii mnie to kosztowało. Ile energii pochłonęła ta iluzja, mojej energii. Kiedy to już sobie poukładałam i przyszło zrozumienie dlaczego, trafiłam właśnie na ten podcast, do którego link jest pod filmem. I wiecie, bez tego mojego wglądu nie potrafiłabym podejść do tych wiadomości z takim absolutnym spokojem, nawet rozumiejąc skalę tego oszustwa. Wiem, że to wszystko jest całkiem odwrotnie, niż to zostało nam wpojone. Ale to element gry, żeby dobro i miłość były dla nas najwyższymi wartościami. To, co można by nazwać pierwotną, źródlaną ideą miłości, to stan, a nie odczucie. Stan nie jest od niczego zależny, nie powoduje działania. Nic się na nim nie zawiesza. To jest bycie tym. To nie ma żadnego wektora. Wiecie, bycie tym stanem dało mi pewność, że jestem prawdziwa. Że przebywam w tej przestrzeni, ale do niej nie należę. Że nie jestem tutejszą iluzją. Skąd to wiem? Bo nic tutejszego nie jest w stanie na to wpłynąć, dokonać jakiejkolwiek zmian, wprawić to w jakiekolwiek działanie, w jakąkolwiek reakcję. To jest ponad tym, więc do tej przestrzeni nie należy. Jesteśmy przyzwyczajeni do nieustannego działania i ruchu. Posiadanie zmysłów nawet w przestrzeni astralnej sprawia, że bardzo łatwo na nas wpłynąć. Być może pasożyt działa nawet tam, ale w kompletnie odmiennej formie, powodując w nas na przykład poczucie misji, chęć czynienia dobra, nieustanne pozostawanie w działaniu. Widzicie to, kochani? Nieustanna polaryzacja. Jeśli ta przestrzeń jest odwrotnością źródła, to źródło jest niedziałaniem, stanem, emanacją. Chyba najbliżej właśnie był Platon, opisując świat idei.
To wszystko, moi drodzy, na dzisiaj. Żegnam Was i do następnego razu.